Napierdalam lewy pas cały czas na odcinie. Nie dogonisz tutaj nas, zero szans, skurwysynie.
To
Napierdalamy nocami, razem z ziomkami. A jak ktoś do nas fika, no to jedziemy z kurwami.
Nie, no kiedy chcesz.
Ja licznik zamykam, gdy pomykam, to jest siedem. Jeszcze no i mrugam, by się skuszył chociaż jeden. W spalanie nie wnikam, stacja Orlen, wchodzę, płacę. Dwa słowa kluczowe, jebać biedę, tak jak patrzę. Czarna fura, czarny mat, czarne skóry, gruba kiera. Moja fura tak jak brat, lubi mordę powydzierać.
Co?
Wjeżdżam w miasto, tłuczę bas. Ludzie zaczynają śpiewać, kiedy tylko puszczam gaz. Strzela z tłumika jak trzeba, pa, pa, pa. Jak na wojnie, patrz na tyły jak pierdolnie.
A tu już jest, jak się odpala.
Znacznie wolniej, pojeździmy na spokojnie. Skiepę spodnie, zimny łokieć, łapa kiep, kiep.
Ile osób?
Słychać z dala, napierdala, jeb, jeb. Żaden diesel, żaden gaz, tylko B B i no raz.
Co?
Siedzisz na zderzaku, nice, chcesz się ścigać, za trąb raz, yeah, i yeah.
Oglądałem to. Włożyć gdzieś klip Elo.
Halo, halo.
Słychać nas?
Teraz już tak.
Halo.
Witam wszystkich na dzisiejszym live z Bedewarsów.
Posłuchasz nas?
Yy, pokażę wam dzisiaj, jak yy, profesjonalnie wy- wywalać się na rundzie. <laughs> Jest dzisiaj z nami Kubuś, który będzie pokazywał, jak robi się skibidi szybko speedbrick. Kubuś, zrób dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, tak, yy, dobra. Zaczynamy od razu, nie ma co. Niech to się włącza, a ja sobie włączę czat tylko, żeby wiedzieć.
To live pół godziny?
Co?
Live pół godziny czy ile?
A, godzinkę zagramy.
Kurde, nie mogę tyle grać.
Możesz, możesz. Masz.
Możesz zobaczyć, kto ogląda?
Można.
Kto ogląda?
Y, cztery osoby są. Znaczy ja tylko widzę, kto, y, ile osób jest, nie? Jakby coś napisali na czacie. Jak możecie, to napiszcie coś na czacie, to będę widział, kto jest na live.
Nie, to
Na pewno jest Błażejek, bo napisał.
na pewno Błażej.
Przeszedł.
Yy, jest u nas.
Dobra, trzeba.
Kasty.
O ty kurde. Nie będziesz mi Kubusia bił. No i dupa.
Nie, dobra. Nie.
Ale ja chciałem szybko.
Zrzuciłem go. Chyba.
Dobra, Sigma.
Tak, zrzuciłem go.
Nice.
Dobra, lecimy do nich. Dawaj, mam T N T. Nie ma co speedbrigować. No i go wywala. Pozdro. Niszcz. Ja uciekam. Leci. No co za skibidi. Drugi jest na diaksach.
Chodź potem tak.
B, czarny.
Drugi to jest gdzieś tutaj chyba się chowa.
Tutaj jest. Tutaj.
Nie ma.
Patrzcie, mnie nie spycha.
Co? Kto?
Nic już.
Ej, chodź, bo ja idę do szarej.
A ja gonię tego jednego różowego, bo on, on jest na tych, na środku.
Tam do białej.
Ja go gonię. Dobra, leci. Dziękuję. Mamy opsa.
O, cztery osoby, ja.
Czy Messi jest na czacie?
Nie.
Messi, jeśli jesteś, to zapisz dzień dobry. Albo yy, zostań panią, która daje za pieniądze.
Albo tec.
Idą do nas. No nie, gdzie ja wpadłem.
Ja idę do białych, próba druga.
Bo my zieloni jesteśmy, dobra.
Biali łóżko nie mają.
Nice. Ja wymieniam już na opsa.
Gdzieś w sumie ja go mogę pokonać.
Dobra, ops. Jest już nałożony.
Prokurator dwa tysiące.
Dobra. Hmm. To ja idę od drugiej strony, już będzie zagarniał.
Znaczy?
Jakiś morski, nie wiem.
Prawie. O kurde, ale to było dobre.
Elo, Dexy. Ty gościu się skradał i go od tyłu zaszedłem i go zabiłem.
Nie no, od tyłu ludzi bierzesz.
Nie, tylko Dexiego.
Co ten typ robi? Nie no, ch- chce chyba boksik robić.
Dobra, gdzie ja mam iść dalej? Do żył tych idę.
Idę mu zrobić dominację.
Komu?
A żółtym.
Jezus! Spowolnienie mam.
Nie mają łóżka S. Jeszcze to przeżyję, jeszcze to przeżyję. <laughs> Prawie.
No.
Nie mają żółci łóżka. Kubuś, bo oni się będą chcieli zemścić. Możesz wracać. Ale mamy opsa S.
Ja idę do nich bazy. Jak ja ich widzę.
Dobra. Jak ja im zniszczyłem łóżko już.
Ej, chodź tu, chodź.
Gdzie? Gdzie mam iść?
Do nich.
Nie no. Czekaj, bo mam łóżko asymetryczne i muszę je poprawić. No gdzie?
Kurde. Było blisko.
Dobra, nie żyje. Jeden nie żyje. Masz.
Idziemy do nich?
Co? A kto mi został? Aha, jeden żółty został. Dobra, to chodź. Czekaj, bo nie chcę sobie łóżka zniszczyć.
Chodź.
Chodź, bo za jeden został. Patrz, jeden został tam.
Daj mi go. A bo on jest koło nas, a ja chłopie całą mapę szedłem. To on ma autoklikera.
Dobra. <laughs> Dobra.
Raz.
Na, na pół serca, nie? Na pół serca. O, tu się dobrze robi te bloki. Co?
Co?
Tu się dobrze robi te klocki tam.
No, no.
Tu dobrze jest z perłą biegać, bo perłę i rzucisz se w, w ścianę i się uratujesz, nie? Z perełką jest fajnie tu biegać. Masz.
Dobra.
Ty co jest?
Co?
Zaczęło mi autoklikera wyłapywać moją myszkę, gdzie nie, nie wyłapuje zawsze.
Mocno. Bombardio krokodillo.
Ale poleciał.
Ej, Kubuś, zrzucisz wełnę?
No się zaryzykowałeś.
Weź zrzuć trochę. Weź trochę zrzuć, bo ja...
Ty nie mogę rzucić.
Czemu?
Nie mogę rzucić.
Czemu?
Masz T N T-ka.
Co mi da T N T?
Tego też nie mogę.
W bazie, uważaj, uważaj, uważaj!
Ty bez kitu nie mogę wyrzucić.
W bazie ktoś jest!
Co?
W bazie ktoś jest, uważaj, tam chodzi.
A.
Idź go sklepuj. Bro, dobra, to ja wojduję.
O, ty kastracie jeden.
Zawsze mieć trzy staki wełny przy tych klockach. To trzeba postanowić. Niestety.
Mówiłem ci, miej przy sobie wełnę, a ty nic.
Kupiłem sobie trzy staki. Ponad. Starczy. Po co mi więcej?
Zabiłem go.
Dzień dobry.
Ile osób ogląda live?
Ej, ej, patrz, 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 patrz. Jest tu jakiś Pasti. O, ej, autoclicker, autoclicker full.
Idę po drugiej stronie.
O! Uratowany!
Widzę.
Dobra.
Wywaliłem go.
Lecę druga strona.
Chyba.
Nie, on tu żyje. Nie!
Nie, u góry jest, u góry jest, u góry jest, uważaj.
Autoclicker! Autoclicker! Autoclicker.
Bardio, krokodilo.
Co za bombardier, krokodilo. Dobra, daj więcej wełny.
Dobrze powiem, chyba nie ogląda.
Trzeba go fireballem, bo to jest jakiś autoklickerowiec.
Jak tak, to wykrzykuje do niego.
Autoclickerowiec to jest. To jest auto... On jest na górze, on jest na górze.
Dawaj ty, fireballa.
Dobra.
On nie ma fireballu, bo do mnie nie strzela.
Albo ma ich nie używa, bo jest debilem. Deń. A, autokliker.
I bo on chyba jest na dachu.
A uważaj, a jest, jest, yy, zeszedł. Denin, który masz poziom na crafting?
Tak?
E, dwudziesty ósmy, bo dopiero co zaczęliśmy grać.
Ty, wywaliłem go i siebie. Ale jestem mózgiem.
Mamy y, widza, prawdopodobnie, który jest na live, Denina. De, ma nick Denin. A, autokliker, autokliker. Żyje.
Ty, jeszcze jeden mecz i ja muszę kończyć.
A już tak trochę. Nie! Tym razem nie. No nie, zginąłem. Ten autoklikerowiec jest autoklikerowcem, no. Jego nie zabijemy.
Jak nie? Idziemy.
Idzie, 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 idzie. Ja idealnie w łóżko skierowałem fireballa.
O.
Nie wiedziałem, że odbiję tego fireballa. I, i go w łóżko skierowałem. Dawaj, dawaj, robimy kloca.
Gdzie on jest?
Starczy. Spadł. Nie doleciał.
Zginął.
Ale zrobiłem. Dobra, wziąłem się. Sharpness, sharpness.
Osiem bit.
Nie, no co ja robię? Ej, bo znowu to jest ten Denin tutaj. Znaczy próbował być. Albo żyje.
Jaki ten? Muszę sobie wolno kupić.
Denin. Znaczy nie, <laughs> pomyliłem go, to jest Ubówcio.
D.
Ubwio. To jest Ubwio.
Macie.
Maciek. Masz w enderchestie rzeczy. Możesz sobie coś. Kup sobie coś ładnego. Dobra, robimy coś tutaj. Co?
Idę na środek.
Dobra, ja idę do jakiejś bazy. Ej, dawaj, szkoda, że na CraftCube nie da się tak dobrze zgłaszać jak na, jak na Coxcrafcie, nie?
Co został? Ty, tylko to nie zostali.
Autoclicker. Autoclicker sto procent. A, cześć. Chciałabyś.
Czerwoni się do nas budują. Dupa. Dawaj, załatwisz go.
Aj! Na.
Zabijesz go. Zabijesz go. Nie chce mi się. On zaskoczył i się rzucił.
Nie no, dwóch! Dwóch mi było.
Obuwio. No nie. Obuwie ma jakieś fajne chyba.
Yy...
BATIX, rozkopuj, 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 rozkopuj.
Dobra. Już.
Zatkaj, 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 zatkaj. Czekaj. Tu jeszcze.
A tu zrobiłeś? O, patrz, tu nie zrobiłeś jeszcze.
Tu. Dobra, nie zatykaj, żeby nie widzieli.
Dobra. Robię kloca jak zawsze i idę.
I będzie git.
Jak zawsze będzie dobrze. O.
Dobra, ostatnia runda i muszę kończyć, kurde, bo...
Jest, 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 jest.
Do szkoły.
Są, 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 są. Są, idą do nas, idą do nas.
A te live.
On ma autoklikera na, na pewno na, na stówę, nie? Bo jak on się budował, to on tylko tak jechał i mu wszystko zabudowywało. Zabudowywało mu wszystko tak, nie? I on tylko tak jechał. To niemożliwe jest tak wyklikać.
To to.
Fireball, fireball.
Ale z tą. Patrz to, co mam.
O, le Sigma. Możemy go nazwać Zbychu? O, obroniłem fireballa.
Nie?
Obroniłem fireballa.
Wiem.
Oni nie umieją robić... Oni, oni nie umieją, oni nie umieją. Ej, Kuba, bo oni nie umieją. Czy on podleciał sobie na game modzie tak jakby?
Oni? Ty. Bo on tu jest u nas.
Nie!
Ty.
Pułapkę zrobił, Sigma.
Ten.
Uważaj, uważaj, uważaj. Dobra.
Ubowio! Ubowio! Ubowio!
Dobra.
Ubowio!
On ma autoklikera na pewno.
Ubowio! Ubo... Dobrze.
Na stówę on ma autoklikera.
Ja muszę ulepszyć tego, patrz. Go się chyba da... Tak, naprawiłem tego. Zbycha.
Wyłącz autoklikera. Członkowie twojego zespołu...
Oni mają łóżko? Mają łóżko.
Czekaj, muszę dodać małpę.
Z czego mają łóżko?
Dobra. Wyłącz autoklikera.
O, z czego oni mają łóżko?
Co z wełną? Jak ostatnio byłem, to przynajmniej była wełna.
Co łączy? Włączę autokliker.
Wełna, jak ostatnio byłem, to wełna.
Hmm.
Chodź. Tu na górę, jak dojdziesz i zrobisz...
Ej, pomocy!
Jestem. Sam, jego T N T go wywaliło, nie? O, drugi! A, nie, nie zdążyłem! Nie doleciałem. Nie zrobi, nie mogłem zrobić klocka.
Gdzie? Nie zabawię cheaterem!
Co?
Cheater. Goni mnie. Jednak nie. Ale weź fireballa.
Dobra.
Kurde!
Co jest? No nie, wysadził most z was.
Wybuchłem mi most. Ha, ha, ha.
Nie, to ty. Nam wybuchłeś most.
To ja byłem.
Gratuluję. Dobra, zostawiamy bazę, rozwalamy im łóżko, a później ich bijemy fireballami jak ostatnie cioty. Co ty na to?
No to ja bazę będę ulepszała, ty i bić ich. Ty trzech oglądających, który masz poziom na Minecraft.
Dobra, czekaj, idę ogarnąć. Yy...
Yy, dobra, to ja to
To ja idę. Ej!
sobie idź.
A, chciałabyś.
O no, o ty to...
Chciałabyś, wredna mendo.
I...
Odbiłem, odbiłem.
Wytoksicki!
Po... Jest, mam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, on tu jest!
Nawet dwóch.
No pomóż!
No nie! Autokliker, no! Jestem.
Tego.
Zbychu. Dobrze!
Zabiłem.
Pięknie.
Zbychu jest Sigma, no. Jedyny w swoim rodzaju.
Sigma, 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 Sigma.
Dobra. Zdupcam i idę na ich bazę.
Idź z to ja sobie może poradzę z Zbychem.
Dobra. Zbychu na pewno ci pomoże, bo jest Sigma. Sam wiem.
Może kupię z drugiego Zbycha, ale się nie bo on nic nie robi. Zbychu się odzbychiwa. Zbieram to. Ej, potrzebuję żelaza. <clears throat>
Yy, wrzucam ci do Ender Chesta.
Dużo ma?
Cztery, mam, starczy.
O, Sigma. Potrzebuję szkło. Szkła czterdzieści minut na trzy.
Jakie te mapy są zarąbiste, nie? Wy, przez, przez przypadek spadłem w dół i się, po, i się uratowałem klockiem, nie?
O.
Te mapy są tak O P.
No to akurat jest Sigma mapa.
Ale ja latam tym T N T-kiem. Dwóch są u ciebie, czy jak?
Nie wiem. Na razie to obudowuję łóżko.
Dobra. Git. To dobra wiadomość dla mnie.
Zbychu się na mnie patrzy.
Dobra, zrobiony klocek. Idzie za mną. Idzie za mną.
Dobra, łóżko obudowane tym.
Nie, on idzie do nas, do nas idzie. Uważaj.
Muszę się skupić. Ja, ale to w sumie ja ci kazałem iść, a potem Igorek będzie mówił, że sklaczowałeś mi całą rudę, a ja tu łóżko obudowuję.
Do nas. Ale nie. Bo powiem mu no, no, no.
Tak.
I on ci tak nie zrobi. Nie wiem, czy w ogóle jest na live Igorek. Pisałeś do niego?
Piku, przesuń dupę.
Zbychu przesuń dupę. Dobra, jestem u żółtych. Znaczy u nich.
Todzia.
Łóżko out! Łóżko, łóżko out! Łóżko out.
Tak?
No.
Dobrze, o, bo on u, u u nas jest.
Zarąbiście.
No gdzie Ubuwio jest?
Teraz mają nauczkę, żeby nie zostawiać bazy. Nie. Dobra, klocek.
Bartek, szybko pomóż.
Lecę, lecę. Zaraz będę.
U góry u nas jeden jest.
Dobra.
Tak, u góry jest.
Lecę. Dobra, jeden leży. Zepchłem jednego.
Jest!
Jest! Wygrana! Ale to, ale dobrze poszło.
Dobra, ja kończę.
Dobra, dobra. Króciutki live, ile on trwał?
Koniec live'a.
Chyba tak, wiesz. Ile on trwał? Nie, nie pokazuje mi tu.
Po godzinę chyba.
Nie, godziny nie. Nie wiem.
Czekaj. A jak zakończysz, to będzie widać.
dwadzieścia dwie minuty. Króciutki live.
Jutro, jutro może dłużej, dłużej pogramy, bo wiesz, albo bo wcześniej zaczniemy, nie?
Albo jutro. Jutro może być ten f- też film z farminga z nowej serii. Na przykład. Yy, którą już planujemy.
Albo Manhunt z Szymonem.
Tak, albo Manhunt z Szymonem, który już yy, na, obraził się na mnie.